Jeśli szukacie najtańszych monet w sieci, to zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę FIFA Coins kropka de. Dodatkowo jeśli przy zamówieniu podacie hasło Goldzor, otrzymacie pięć procent zniżki. szesnaście metod płatności, najniższe ceny. Serdecznie zapraszam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Paczkami po chwałę. Dzisiejszy odcinek rozpocznę od podziękowań dla Was. Naprawdę pod ostatnim odcinkiem mnóstwo z Was wysyłało mi to, o co prosiłem, czyli po prostu składy, które mogłem z moich zawodników w klubie utworzyć. Naprawdę sporo tych składów było. Ja wybrałem takie dwa, które mi się najbardziej podobały, ale wszystkim wam, którzy te składy wysłali mi, no to serdecznie, naprawdę serdecznie dziękuję, bo mam nadzieję, że to ułatwi mi tutaj mocno. No i jak widzicie, New jeden, New dwa to są te składy, które wybrałem. Może pierw pokażę wam New dwa. Jest to skład cztery jeden dwa jeden dwa, w większości złożony z Hiszpanów, ale jest też tutaj fajnie połączona Serie A właśnie z Hiszpanami, przez co uzyskaliśmy dziewięćdziesiąt sześć zgrania, no i atak taki, o jakim marzyłem, czyli dwóch jakże genialnych, szybkich napastników z B B V A. Mam jeszcze jakiegoś może... Nie, nie, nie mam żadnego trenera, który by tutaj mógł wpłynąć na zgranie Hiszpanów bardziej, na przykład na tego. No ale tak czy siak ten skład naprawdę fajnie się prezentuje i pewnie, nie pewnie, tylko na pewno tym składem zagramy w tym odcinku. Jeśli chodzi o drugi skład, to jest on taki i jest to cztery dwa trzy jeden z B P L, drużyna w głównej mierze, bo tutaj nie wszyscy są z B P L, ale jeśli już nie są z B P L, to są Anglikami, więc mają automatycznie zgranie tutaj z tymi Anglikami, którzy są w B P L. No i fajnie się to połączyło i tutaj mamy sto procent zgrania, więc naprawdę wow dla typka, który to, to zrobił na Futheadzie. Wielkie gratulacje. No i tym składem również w tym spotkaniu, w tym odcinku zagramy. Tylko teraz pytanie, które spotkanie zagramy, którym składem zagramy jako pierwsze? Jako pierwszy mecz, którzy mają więcej zgrania. Zagramy zdecydowanie tym składem. No i miejmy nadzieję, że dzisiejszy debiut w Lidze Piątej, przede wszystkim debiut nowych składów, okaże się dla nas szczęśliwy, więc bez zbędnego gadania ja po prostu szukam już pierwszego przeciwnika. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika, osiemdziesiąt dwa ocena ogólna, sto procent zgrania i szybszego napadu się zrobić nie dało. Gervinho, Doumbia, Biabany. Fuck. Trzymaj, pierwsza akcja, od razu Gervinho tutaj próbuje się przedostać pod naszą bramkę i na szczęście udaje się spod tych opałów wyjść. O Jezus, Borja Valero, ależ strata. I teraz będzie str-, oj, jeden zero. jeden zero. Fatalnie zagrałem w obronie, ale już widzę, jak duże problemy będę miał tutaj z Dumbią. Patrzmy teraz Obina. Obina będzie szukał tutaj partnera, żeby mu jakąś piłkę prostopadłą zagrać. Podaje jednak na prawo do, do Mediny, ten do Borjy Valero! I niestety łysy z Fiorentiny nie trafia w tej sytuacji nawet w bramkę.
Zobaczmy teraz Medina, Medina, Medina. Zobaczmy jeszcze Ikeaku, Ucze, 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 ależ to ładnie zrobił Ucze! I cóż za interwencja teraz Handanowicza. No myślałem, że ta piłka wejdzie, ale tak czy siak bardzo ładna akcja nigeryjskiego napastnika. Ja pierdzielę, nie tutaj, no Borja Valero jest najebany w tym meczu. Leandro Castán, ależ długo tę piłkę wyprowadzał, no i przez to straciliśmy futbolówkę i zobaczmy teraz. No nie, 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 no nie wierzę, nie wierzę w typa. Zobaczcie tylko statystyki pierwszej połowy. Zobaczcie tylko statystyki pierwszej połowy. No ja nie mam pytań, ja nie mam pytań. Nie mam pytań absolutnie. Bitolo, Bitolo, Bitolo dos Santos! No i nawet z tego nie trafi, nie wierzę. Zobaczmy, Akoran, Akoran jest dośrodkowanie, no ale za długo, za długo. Też jeszcze Borja Valero, Borja Valero i Handanović. Koniec, przegrywamy to spotkanie dwa do zera, ja po prostu muszę o tym spotkaniu zapomnieć i coraz bardziej nie mam sił do tej serii, bo no ten koleś, no ja nawet nie chcę wiedzieć, co by było, gdyby, gdyby chociaż nie miał szczęścia. No to jest po prostu nieprawdopodobne, ile ja mam pecha w tej serii. Zaraz wam pokażę statystyki. To jest po prostu nieprawdopodobne, ja się będę powtarzał, no ale nie potrafię w to uwierzyć po prostu, co, to co się wyprawia momentami. Ile monet? czterysta czternaście tylko. No zobaczcie na statystyki, nie? No, nie wygląda to na aż tak dużą przewagę, no ale... No nie wiem, no. Ja tu powinien strzelić z pięć bramek, niestety jego bramkarz się nie dało po prostu pokonać. Ja nie mówię, że ja miałem słabego bramkarza, bo wcale tak źle nie bronił, ale po prostu no, no on strzela nawet sweaty bramki same, więc... Więc tak to wygląda, no przegrywamy niestety dwa do zera debiut w lidze piątej. No i cóż, jeśli miałbym oceniać ten skład na szybko, to bardzo mocno za-, zawiódł mnie środkowy pomocnik ofensywny Ubina, który nie jest oczywiście e, na tej pozycji nominalnie, więc jestem w stanie to zrozumieć, ale jeszcze bardziej zawiódł mnie Giovanni Dos Santos, który po prostu grał taką padakę, że no mam nadzieję, że się obudzi w kolejnych meczach, bo, bo po prostu to, co grał w tym meczu, to było coś strasznego. Tak czy siak teraz wychodzimy na spotkanie drugie. No i ja wezmę sobie skład. E, wezmę sobie skład numer jeden, New jeden. No i zobaczymy, jak te chłopaki się spiszą. Oby, oby lepiej niż, oby lepiej niż, niż ten skład pierwszy. No cóż, szukamy drugiego przeciwnika. Znaleźli, znaleźliśmy drugiego przeciwnika i ja już się boję tego składu. Ja jebie.
Patrzmy teraz, Tomasz Rosicki, Rosicki! No i dobra interwencja tutaj Salvatore Sirigu. Patrzmy teraz, Gomis już rozgrywa piłkę do Sessegnon. Sessegnon będzie schodził do środka. Jest już w polu karnym. Sessegnon strzela, dobi jeden zero! Bafemi Gomis w minucie dziesiątej wyprowadza nas na prowadzenie po genialnej indywidualnej akcji środkowego pomocnika ofensywnego West Bromwich Albion. Patrzmy teraz Sessegnon, Ferguson, Bafemi Gomis, ależ zwinął teraz Luiza! No i nie będzie strzału, nie będzie strzału niestety. Ale dobrze sobie Gomis poczyna w tym spotkaniu, to jest dobry prognostyk na dalszą część tego meczu. Zobaczmy teraz Rosicki, De Jong. Na spokoju jeszcze z Rosickim. Rosicki będzie szukał tutaj pewnie jakiejś dogodnej pozycji. Podaje jednak na krótko do De Jonga. Ten nie wiem, czy tam się nie mógł prze-, przewracać. Była, byłby chyba rzut karny, ale teraz genialne rozegranie Sessegnon! I nie trafia w bramkę, no szkoda. Zobaczmy Noble. Tyle, że to znowu tutaj zlagowało, ale piłka teraz do Gomisa trafia. Gomis dwa zero! Wreszcie pokonany Sirigu po raz drugi w minucie czterdziestej trzeciej. Mamy już dwubramkowe prowadzenie. No naprawdę zdominowana pierwsza połowa całkowicie przeze mnie. No i to dwubramkowe prowadzenie jest, jeszcze śmiem twierdzić, że za niskie, bo tutaj miałem przynajmniej okazję na cztery pięć bramek. Widzicie, wysoka. No jeju! szesnaście strzałów w pierwszej połowie. Tylko jeden przeciwnika i wynik tylko dwa do zera. No to jednak w dalszym ciągu pokazuje, jak, jaki problem ja mam z wykończaniem sytuacji, bądź jak dobrzy są golkiperzy przy moich przeciwników. Patrzmy teraz De Jong. Sessegnon, Sessegnon! I mamy trzy do zera i chyba w tym momencie jest definitywnie po tym spotkaniu. Mam nadzieję, że przeciwnik wyjdzie, bo odczuwam tutaj lagi, więc mam nadzieję, że no nie wywali mnie z tego meczu, bo to była tragedia, gdybym przy takim wyniku został wyrzucony z serwerów E A. No i chyba przeciwnik jednak wyjdzie z tego spotkania. Dokładnie tak, skład za nie wiem ile, kilka milionów minimum, bo e, napastnik Inform Griezmann jest drogi, Ribery, e, Bale, naprawdę, no skład niesamowicie drogi, jeszcze Team of the Year Luis, a po statystykach widzimy, że kolega, no prócz drogiego składu nie posiada nic innego, więc pewne trzy punkty w drugim meczu w Lidze Piątej. Mam nadzieję, że to jest taki dobry prognostyk przed kolejnymi odcinkami, że pokazałem, że potrafię wygrywać z każdym. Taka jest prawda. No niestety nie potrafię e, przeciwdziałać temu nieszczęściu, które czasami, nawet nie czasami, które najczęściej w tych spotkaniach mi się przytrafia, no ale mam nadzieję, że jednak im dalej w serię, tym będzie lepiej. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę. No i widzimy się już przy kolejnych materiałach na moim kanale. Mówił Goldzor.
Na razie.